Jeszcze będzie kamera z przodu na masce, na, na tuza będzie dawać. Zębatkę tą oryginalną, co przychodzi na pompę od sześćdziesiątki, tylko jest odwrócona. Kabina niedawno przyjechała, już musimy rozkręcać.
A już trzeba ją rozkręcić, nie?
Panowie z firmy Naglak montują nam węże do kompresora i taką, taką chłodnicę grubą. Mogłem się pomylić o sto osiemdziesiąt stopni, bo... Kuba, otwórz drzwi. Lampeczka się zapali. O. I u góry też.
Przyjta, chłopaki. Dalej, chłopaki, nie jedliście nic dzisiaj?
No
Moja żona już obecna wybrała kolor. Weszła do garażu i Rafał mówi: Agata, jaki kolor? A ona mówi, że biały. Rafał, biały? Mówi, jo, biały. Słuchajcie, jest, kabina siedzi. Uwaga.
Tu na chłodnicę może mieć.
Nie, no już wypiłem, ręce mi się nie trzęsą już.
Dobra.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Naglak, producent kabin do maszyn rolniczych. Więc jeśli potrzebujesz super komfortowej kabiny do swojego ciągnika, kombajnu bądź też innej maszyny rolniczej, na pewno znajdziesz coś ciekawego w szerokiej ofercie firmy Naglak. Zapraszamy również na stronę magazynu rolniczego AgroProfil, gdzie w zakładce sklep możemy znaleźć czapki z daszkiem, kubki oraz koszulki naszego kanału. A teraz zapraszam serdecznie na materiał.
Le.
Jest dwudziesta trzecia. My jeszcze grzebiemy. Kuba zakłada unibale na rurki, czyści gwinty. Ja walczyłem, żeby osadzić kompresor i tu była przeróbka alternatora. To już mamy opanowane, to już jeszcze tylko, żeby udało się dobrać pasek. Mamy znowu przerobione koło pasowe, bo teraz jak jest pokrywa z pompą od ostrówka, to musi być koło z uszczelniaczem, a nie na, nie na odrzutnik. I dlatego trzeba było jeszcze nowe koło znowu przełożyć ten pierścień. No i tu oczywiście przeróbka napinacza, przyszedł kompresor, no i alternator. Tutaj jeszcze wszystkie mocowania trzeba poobcinać, poobspawywać. I to już mamy praktycznie zakończone. Już mamy przód założony. Teraz zostanie tylko jutro założyć, założyć ramę. Wszystko przygotować pod kabinę, bo w piątek rano będzie kabina. I już będziemy ją od razu z busa pakować na ciągnik. I wtedy składać wszystkie dźwigienki i wszystko dopinać. Przewody od klimatyzacji, chłodnice i tak dalej.
Już mamy jeszcze, mogę pokazać zrobiony tył yy, rurki do siłowników pomocniczych. Rurka wchodzi tutaj. Jeszcze nie wiem, czy nie będzie przeszkadzać gdzieś do kabiny, ale no to się okaże, jak będzie kabina, bo już nie pamiętam jak idzie. Idzie sobie tutaj koło bębna, wychodzi tym okienkiem i mamy wąż do siłownika i tu przechodzi sobie rurką nad wspornikiem i tak samo jest przewód do siłownika, także to mamy już skończone. Tylko jeszcze trzeba jakieś mocowania tej rurki zrobić, no bo trochę lata. Także my działamy dalej.
Siemka.
Cześć.
Słuchajcie, witamy. Firma Naglak w Travi Garage.
Witamy. Dobry.
Dzień dobry, cześć.
Cześć.
Tam, Rafał?
Tutaj mamy już maszynę. Czeka na kabinkę. Mniej więcej najcięższe rzeczy poskładane.
No to zdejmiemy.
No, wszyscy na to czekali. Zaraz się okaże wszystko. Jaki mamy efekt. Jest kabinka do Travi Traka.
No, wielka szyba z przodu, nie?
Dajmy tą górną, jak już tu jesteś. Układaj wszystkie pod spodem, żeby były nie pomieszać. Chodźcie, uwaga.
Dobra, słuchajcie, akcja. Akcja, wyciągamy. A to kto umie tym jeździć?
Pan, pan, zaraz ja do...
Wyjeżdżamy tak na wprost? Tak.
A weź
Kamil pojechał. A nikt, szukamy chętnego, co potrafi ładowarką jeździć.
No on wyje, wyje, wyjedzie zaraz ładowarką,
I za chwilę wyjeżdżamy ciągnikiem i próbujemy już mierzyć kabinkę. Będzie trzeba podłogę zdjąć, żeby te wszystkie dźwigienki zamontować.
Ale podniesie tylko.
No, panie kierowco, testujemy. Sprawdzimy, czy pan... Czy, czy to masz zawodowe prawo jazdy?
Jednego trzeba będzie rzucić później pod koła, żeby zatrzymać.
Dobra, pierwsze odpalenie nowo złożonego.
No na razie prosto chyba, nie?
Tesla!
To by musiał być od tyłu, Patryk.
A nie tego?
Do potem by trzeba wyjechać.
To by trzeba go nawrócić.
Masz klucze w porcie?
To może najlepiej, żeby jak najmniej jeździł z tą kabiną, nie?
A.
Lepiej tym, bo...
Ale nie, no będziecie trzymać ją, no to nie, nie uda się nigdzie, nie?
No to możemy tak nim stanąć, nie? To nie nawracamy.
Do przodu go i ja z kabiną do Nim nie będziemy go tu teraz tak.
Nie, bo od tyłu będziemy wrzucać, nie? To, by, to tu by najlepiej trzeba było tak ze skosa stanąć. Bo jak tak, w kabinie od razu kabina.
No to zawrócimy go, to tak.
Dobra. Dobra, dobra, stój!
Słuchajcie, historyczna chwila. Tyle było gadania o płaskiej podłodze.
No, bardziej trochę
I za chwilę będzie płaska podłoga.
No, no to jedź do przodu na razie.
Masz tam tu.
Tak, dawaj.
Śruby mam wytrzymane?
Tak.
Dobra, chyba tak. Dobra?
Tak.
No opuszczaj!
To jeszcze do przodu.
Ale ten, on jak ramię, to będziemy szła do przodu.
A.
Opuszczaj powoli! Jeszcze i tak będziemy to ściągać.
Dawaj, dawaj. A jeszcze tam od tyłu od razu też, też chodzimy?
Najpierw przód, a później poduszki się podepnie. O ile będzie, mówię, to chciało wejść.
Nie? Patrz na, patrz na błotniki tam. Ładnie wchodzi.
Przechodzi.
Jeszcze na dół.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Elegancko idzie.
Powolutku dawaj na dół.
To cały czas na dół pomału.
A dziś Kubica te śruby wziął. Ładnie wchodzi.
Dobra, powoli.
Czekaj!
Poczekaj sekundę.
No nie wejdzie mi, tu nie ma szans.
Co jest?
Trzeba szlifować poduszkę. U mnie nie wejdzie, nie ma szans.
Tu by weszło chyba.
Tak?
Tak mi się wydaje.
U mnie nie wejdzie.
Jak?
Trzeba do góry i flexa. Nie ma co się zastanawiać, bo będziemy wyzywać.
Do góry!
No czekaj, a tak jak teraz masz?
Góra.
Jak tam wygląda?
Nie, bo, bo to, to już nie chodzi o to, tylko jest za wąsko podług tulejki, nie?
Aha.
A u ciebie jak jest? Nie jest za wąsko?
No u mnie kurwa tak na styk by było, nie?
Jak, yy, bo my w zasadzie żeśmy tego tutaj nic nie, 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 nie ruszali, więc może tylko troszeczkę farby tu kurczę.
Ale powinna wejść kurwa.
Yy.
Farby i podejrzewam, jak przy spawaniu mogło ściągnąć, nie?
Co, szlifujemy tulejki? Szykować?
Tak, szykuj, tak.
A te chcesz przyszlifować tutaj.
Tak. I będzie bez kombinacji. Jest dużo wężej niż, niż to, nie? No ja przyszlifuję.
Nie wiem, mi się wydaje, że na, na styk wejdzie. Nie?
Czy można byłoby to szlifować?
No można trochę szlifnąć, nie? Ale...
Tu dużo brakowało z dwa milimetry.
Trzymaj, już prąd podaję.
Bo one też jeszcze były od nowa wbijane, to też mogły się trochę nie zgadzać.
No,
Chłopaki dużym amperażem spawali. Pościągało.
nie, tam yy, Wojtuś jak, jak spawa u nas, ten, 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 ten zadaniem brał, to
Masz prąd?
Dobra.
zawsze obspawuje ręki.
Z tamtej strony wejdzie?
Też szlifniemy za trochę. Nawet jak luźniej będzie, to się ściągnie.
Śruba dociśnie, nie?
Lepiej przyszlifować niż później wyzywać.
No, już nawyzywane to już było tu dosyć.
Jest?
Dwa milimetry, trzy i już jest.
Dobra, no próbujemy, le lekko na dół.
Powoli na dół.
Dobra, Łukasza, ja
Tam mów mu stop i ten.
Dwa centy w dół.
Kurwa, ale ona...
Do ciebie. Dobra!
Dobra.
Gdzie weszło?
Tu wejdzie, ale trzeba trochę...
Bo u mnie też
Napnąć.
Na bok musi iść trochę.
tulejka musiała iść tam.
I ona do tyłu musi iść teraz.
No ona musiała być tak napchnięta teraz. A, a czekaj, Łukasza, jak się tu zapę,
Teraz jest ok, ale teraz bym musiała zejść jeszcze niżej.
Ona jest delikatnie
to ciągnę ją?
Jeszcze trochę.
skręcona jeszcze, wiesz? Bo ja mogę nadciągnąć ją.
Jeszcze trochę na dół.
Nie, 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 to... Tylko u mnie nie wchodzi.
Bo ona jest bardziej pod lewą stronę, wiesz?
A tutaj, tutaj zapał, ten, tutaj zapał, a w tą stronę
U was weszło pomiędzy ten?
Weszło, no.
Weszło pomiędzy, ale tak tylko...
A u ciebie?
Tu nie, trochę brakuje.
Czekaj, a może ją tak trochę napnąć?
Teraz?
Musimy naciągnąć.
O kurwa, jest ciężko.
Ona jest pod lewą stronę jeszcze troszeczkę.
No teraz yy, krzywo się trochę łapie, nie?
I trzeba...
O kurde. Hm.
I trzeba przebić te tulejki może dalej trochę, nie?
A może jakby trochę do tyłu podjechał, to może by się wyrównała tak, bo ona teraz chyba nie wiem, czy nie jest trochę skręcona.
Teraz ją starałem się naprostować.
Trochę skręcona, ale tu może breszką i tam się
Albo, albo
Tak, tylko że
naciągnie
tu, albo tu
tu
ta guma,
breszką delikatnie.
już, tu już, tu już siedzi, nie?
przeciągnie się w bok, nie?
Więc jej nie, nie, nie przepchniesz jej w swoją stronę już, nie? Bo tu już weszło.
Ale jakbyś tu breszką właśnie, tak jak mówi, breszką trochę, to byśmy ją,
To guma trochę przejdzie.
Odgiąć trochę, nie?
to byśmy ją trochę odgięli no i może by się skręciła.
I guma jedna w tą, w tą i może przejdzie.
Odgiąć trochę i wtedy, nie?
Dobra, próbuję.
To można docierać.
On już jest dotarty, silnik to jest dotarty.
Jeszcze, jeszcze pompy nie ma wciskowej.
Pompy nie ma wtryskowej, dolotu nie mamy. Na razie jest szybkossak.
Tu przez
Bez doładowania.
A bo turbo od czego macie?
Z trzylitrowego diesla B M W.
B M W. Dobra, wejdzie sobie.
Jak?
Tylko muszę włożyć, żeby mi nie strzeliło, nie? Jeszcze ta tulejka jest.
On by musiał trochę jeszcze opuścić, to wtedy
Jeszcze trzeba przyszlifować.
No, też mi się tak wydaje.
Jeszcze trzeba przeszlifować.
Kabinka lekko do góry. Trzymajcie ją, żeby nie, ob nie obtłukło.
lekko w górę. No.
Dobra, teraz u was najpierw trzeba trafić, z powrotem tak było.
No, strony?
To są te tuningi właśnie.
Oryginalnie w Ursusie zrobili, nie?
I było dobrze.
Na sztywno przykręcone. <laughs> Teraz muszę troszkę włożyć bokiem. Tu
Weszła?
I weszła.
masz, nie?
Weszła.
Weszła elegancko. U was jak?
Na dół i się odbite. O.
Dobra?
Jeszcze troszkę.
Dobra. A poczekaj, może ja,
Poczekaj, my wsadzimy, poczekaj.
Dobra, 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 poczekaj.
ale nie. Yy,
Do przodu kabina.
Włóż śrubę.
kurwa, tak z pięć milimetrów w dół.
U ciebie?
No u nas też.
pięć milimetrów w dół.
<laughs> Sumiarka.
<laughs>
Tak palcem styknie w coś.
No.
Mucha niech siądzie.
Dobra, czekaj. A teraz jakbyśmy ją lekko.
Kuba, jakiś szpikulec albo śrubokręt.
Kurwa, nie jest.
No. Za mocno, za mocno. No, teraz, o, dobra, stój, stój, stój.
Ja!
Dobra, jest. Nakrętka.
Mamy to. A podkładki tam nie dajemy?
No na razie złapać, a później się podkręca, nie?
Aha.
Słuchajcie, tak od tyłu się prezentuje
Dobra, mamy to zabrane.
nasz Travi Truck. Ktoś tak powiedział.
Teraz tył.
Nakrętka.
Skoczył?
Zaraz już przynoszę.
Mamy, słuchajcie, zamontowane z przodu tulejeczki ładne, już wszystko jest.
Nakrętka. Idzie.
O, trochę jest pod słońce dzisiaj. O, ale tak od przodu się póki co prezentuje. Na razie to z przodu nie ma, ale jak tu dojdzie maska, intercooler, orurowanie, to, to będzie potęga.
Chciałem też szlifować tulejki.
Dzisiaj
Mamy to
troszeczkę farba, więc musimy parę tulejek podslifować.
To było na przyspawania na pewno stronę.
Schowany jeszcze lekko bardziej farby.
Ale to dobrze, że ciasno siedzi.
Cholera Stein. Ale zdacie.
Z drugiej strony też chyba.
Tak, żeby nie jebałem.
Podjedź do siebie! Czekaj, dobra i opuszczaj teraz całe.
Łukasz, pas bokiem ściągnij. Łukasz!
Dobra, Patryk, dobra?
Niby jest.
Dobra, ty możesz wyjeżdżać, pas odpinamy.
Tylko podnieś, żebyś tego koguta nie...
Kogut akurat tam guzik.
Słuchajcie, jest, kabina siedzi. Biała perła bije po oczach.
Cofnąć i przymierzyć maskę.
Wjeżdżamy.
To nie mówiłem, ale mamy już zamontowane, dzisiaj zamontowaliśmy po trzy obciążniki w koła,
Aha, przepraszam,
Przymierzymy sobie maskę, jak to wygląda, nie?
męsko.
aha, to może trzeba było dalej jeździć, nie?
Masz czarweńki.
Żeby to było do, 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 do światła, lepiej, żeby
To wyjdziemy nim tak, nie?
No ale tam
Albo nie, dobra. To tyłem najlepiej go tam wejdzie.
Rafcio, przytrzymaj tu ten drabinę, bo...
A, spokojnie, to jest monter akrobata za ranem.
No i jest, siedzi na miejscu.
Przybyło chyba.
Troszkę tak, ale to jest jeszcze pod, pod górkę.
Co, wjeżdżamy do garażu?
Przyjta, chłopaki.
Nie, musimy ją odwrócić, żeby maskę przymierzyć.
Ale tak, żeby tyłem do garażu. Kuba, skręcaj od razu koła.
Tak, tyłem, tyłem do garażu, bo pod słońce i nie, zdjęcia wyjdą złe. Dalej, chłopaki, nie jedliście nic dzisiaj?
No właśnie nie.
Dzięki YouTube'owi to wszystko się dzieje.
<laughs> Spokojnie, obiad już zamówiony.
Też czarny to się nie odbije.
Ja pierdzielę, ale to w słońcu wygląda. Mówię wam, że na filmie to nawet nie ma na zdjęciach dziesięć procent tego efektu.
Albo siedem.
Nie, Kamil jest.
Uwaga, tu na dole, tu na chłodnicy może mieć ciężko na Czekaj.
Uwaga.
Czekaj, bo ta guma się tam wjebała.
No. Tylko na razie nie podpychajcie do przodu.
Tu z przodu? No. Ja mam.
Masz szczęście, że się nie sięgnął.
Dobra, tu na dół też kręcimy.
Ale wygląda to rewelacyjnie, nie?
No, moja żona już obecna, no, wybrała kolor.
Black and, black and white.
Weszła do garażu i Rafał mówi, Agata, jaki kolor?
Ale, ale...
A ona mówi, że biały. Rafał, biały? Mówi, jo, biały. Mówi, i klasa, nie?
To już był
Masakra.
Ta szyba z przodu taka wielki, taki wielki
kupiony lakier i...
Ci powiem, gdyby to było innej kolorystyki, to by się też
żmot, nie? Taka.
Nie było takiego efektu.
by się prezentowało, no nie można mówić, nie?
Też, ale ile jest czerwonych, zielonych, niebieskich tych ciągników, nie?
Ale to te, ten kolor oddaje wszystko, nie?
Tak, a zwłaszcza, że jest...
I pasuje zwłaszcza do, czerw- do czarnego, nie?
No i dach, błotniki, maska, koła, wszystko jest tak, wiesz, nie?
To jak w skali w robocie.
Jak pod panienkę podjedziesz?
Kamera.
Tu jest
U nas w skanie też się otworzy drzwi, to w robocie też się zapali.
Tam jest napięcie dwanaście przecinek dwa wolta.
dwanaście dwa, tak.
Ładny, naładowany.
Tak ma akumulator teraz, nie?
Hmm? A się nagrzała.
Dobry. Raz.
Co? A ja.
Zupełnie dotykowe, nie?
Aha. Podgrzewane lusterka.
To podgrzewane to akurat
I tu Kuba otwórz drzwi.
Nie można pokrywać.
Lampeczka się zapali. O. I u góry też.
Yy, na razie nic nie jest grane, żeby sobie jakiś tam
Jeszcze będzie kamera z przodu na masce, na, na tuza będzie dawać. Kabina niedawno przyjechała, już musimy rozkręcać.
A już trzeba ją rozkręcić, nie?
Zdemontować całą podłogę. Już siedzenia nie ma. I będziemy montować dźwigienki, robić swoje, a tu już panowie z firmy Naglak montują nam węże do kompresora i taką, taką chłodnicę grubą, dosyć dużą do klimatyzacji będą montować. Także tu już mamy jakiś króciec
skrzynkę trzeba wyciągnąć. Bo tu są dwie skrzynki, jedna z drugą robiona.
i dzieje się, dzieje się.
Byłby jako pion. A jeszcze mam taki. Tutaj mam tylko dwa rodzaje, na tych bazujemy.
Uśmiech do kamery, panowie, uśmiech.
Ten grubszy.
<laughs>
Staraj się nie trząść, Kuba.
Nie, no już wypiłem, ręce mi się nie trzęsą już.
Grubszy. Tutaj albo tak, albo jeszcze w zupełnie innym miejscu gdzieś moja. Zaraz będziemy dopinać tutaj tą chłodnicę.
Tu mamy pompę wtryskową Boscha z naszego Fiata Ducato.
A kompresor mamy.
E, już pokazuję, jak ja to zamontowałem. Kuba, podejdź bliżej. Są zrobione szpilki z dziesiątki, przejście na ósemkę, tylko jakby z boku, żeby zmniejszyć y, rozstaw tych śrub, bo troszkę nam nie pasowało. Ale generalnie jakbym robił teraz, to cały dystans bym dotoczył i przestawił i zrobił nowe szpilki. Bo tu musieliśmy roz, rozfrezować te otwory i ten jeden na przykład tu nam pękł, bo już było za mało mięsa. I tu mamy zębatkę tą oryginalną, co przychodzi na pompę od sześćdziesiątki, tylko jest odwrócona i jest stożek w drugą stronę przetoczony przez tokarza, bo ona musiała nam odejść, bo jest większa, większy i grubszy wałek i dlatego musiała być nakrętka, by nam nie weszła tam w środek w ten wałek, bo jest większa i dlatego musiało być to odwrócone, żeby jak najmniej tej wystawało i zostało to tak zrobione. I było przyłożone, włożone sprzęgiełko, wciśnięte na maksa, na maksa w, w tą stronę i domierzyłem sobie przerwę pomiędzy blokiem a, a pompą I wtedy sobie dołożyłem tylko milimetr, żeby nam nie było na ścisk to przykręcone, żeby było troszkę luzu na tym sprzęgielkę. I wtedy tokarz mi dotoczył właśnie taki dystans, który mi tu średnicę zmienia z tej na tą od pompy i jeszcze odsuwa pompę od, od bloku. I tak, i sprzęgiełko yy, wyfrezowywałem yy, tutaj tryby, te ząbki, bo nie pasowało na oryginalne, tak jak klin był. I za pierwszym razem się pomyliłem, bo ustawiłem sobie zapłon, skręciłem zegar i wszystko się zgadzało, ale mm, ciągnik nie chciał odpalać. I dopiero na drugi dzień mi przyszło do głowy, że mogłem się pomylić o sto osiemdziesiąt stopni, bo wałek kręci się dwa razy wolniej niż wał. I zrobiłem jeszcze pełny obrót wału. Przestawił nam się o sto osiemdziesiąt stopni wałek od pompy i wtedy przestawiło się wszystko jakby na drugą stronę. Założyliśmy pompę, ciągnik od razu odpalił. Także trzeba na to zwrócić uwagę, żeby był w dobrym momencie jakby ten, ten wałek.
To gdzie na wielką
Kurwa, dojście jak w pokoju, kurwa. Przecież to kurwa nowe będzie, czego ty chcesz przecież, co? No dobra, ja idę.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat. Three to the one, from the one to the three. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy.